Blisko 50 klubów zrzeszonych w Polskim Związku Taekwondo gościło w Nowej Rudzie podczas Pucharu Polski w Taekwondo seniorów, juniorów i w tym roku dodatkowej kategorii dla osób z niepełnosprawnościami.
Tutaj po pierwsze są bardzo dobre warunki. Mało w Polsce jest takich obiektów, które pomieszczą co najmniej 4 pola walki, jak tutaj widzimy. Sale mają rozgrzewek, trybunę na ponad 1000 osób i hotel na 400 osób w tym samym miejscu. Więc te warunki są bardzo dobre, łatwo rozegrać zawody przy takiej dużej liczbie osób. Puchar Polski to jest drugi po Mistrzostwach Polski co do ważności turniej, a zarazem jest to turniej, który jest selekcyjny do reprezentacji Polski. To jakby trenerzy kadry dbają o to, żeby wybrać jak najlepszy skład na zbliżające się Mistrzostwa Europy, które mamy w kwietniu w Rumunii.
Co jest najważniejsze w roli sędziego? To, żeby być bezstronnym. To, że przyjeżdżamy tutaj z klubami, ale sędziujemy jako osoby, jesteśmy sędziami, nie mamy przynależności klubowej. To, żeby każdy był traktowany zawodnik tak samo. Pamiętamy jako sędziowie, że też musimy się dokształcać, też musimy ćwiczyć, bo oceniamy osoby, które się przygotowują bardzo, bardzo długo czasami, tak, do sezonu. Żeby przygotować się, żeby później wejść do kadry. Tak samo ci zawodnicy cały czas pracują na to, żeby być w jak najlepszej formie i my jako sędziowie również musimy o to zadbać.
Jesteśmy już po zakończeniu konkurencji Adapted. Nasza Klaudia Szymanek zdobyła dwa medale. Zdobyła srebrny medal w konkurencji układów oraz brąz w technikach specjalnych. W tym roku w Nowej Rudzie pierwszy raz tak naprawdę rozgrywamy kategorię Adapted na skalę ogólnopolską. Takie zawody odbywały się, ale regionalnie, więc no jest to takie też historyczne wydarzenie troszeczkę, także tym bardziej cieszymy się, że mamy sukcesy naszej zawodniczki.
Byłam zestresowana, ale było w miarę okej. Nie było trudno.
Przez to, że mieli oddzielną kategorię dzisiaj, mogli zrywalizować z osobami na podobnym poziomie. Dodatkowo rywalizowali nie tak jak pozostali, czyli w tym systemie pucharowym, tylko rywalizowali każdy z każdym, więc każdy z nich miał kilka okazji do tego, aby pokazać swoje możliwości, pokazać, co potrafi.
Było 11 zawodników, więc całkiem jak na pierwszy raz sporo, ale to też była taka próbka dla innych trenerów, że słuchajcie, jeżeli macie zawodników z niepełnosprawnością umysłową, to weźcie ich następnym razem i tak dalej, będzie więcej. Zobaczcie, jest fajnie. I myślę, że odzew w środowisku jest bardzo pozytywny.
Puchar Polski w Nowej Rudzie zgromadził ponad 300 utalentowanych zawodników i zawodniczek, którzy startowali w czwórboju składającego się z czterech konkurencji: układów formalnych, walk podzielonych na 7 kategorii wagowych, technik specjalnych, skoków i rozbić. Konkurencje rozgrywane były indywidualnie i grupowo.
Gratulujemy tego srebrnego medalu. Czy trudno było go dzisiaj zdobyć?
No, było to dosyć trudne.
Ale było w miarę dobrze. Mogło być gorzej. Ja trenuję już 5 lat prawie i tutaj jestem pierwszy raz na takich zawodach, bo tak to byłam zawsze na jakichś strefowych, gdzie jest dużo mniej osób i dużo łatwiej też trochę. I jestem jeszcze młodsza w kategorii, jeszcze to nie jest moja kategoria, tylko jestem ze starszymi walczę, ale jest dobrze.
Gratulujemy zdobycia tego złotego medalu dzisiaj podczas tych zawodów. Jak wyglądała twoja walka?
O, było no nieźle, brakowało tlenu, emocjonująco. Tak jak no, pod koniec było widać. Remis cały czas był, ostatnia walka o złoto do pierwszego trafienia. No i wygrałam jakoś.
Był wyrównany pojedynek, przeciwniczka okazała się równie wymagająca. Na początku tego nie zakładaliśmy, co prawda, ale jednak u mojej zawodniczki troszkę brakowało kondycji niestety. Pracujemy nad tym na treningach, przygotujemy się, biegamy, dużo, dużo treningów.
Wszystkim zawodnikom gratulujemy udziału w zawodach i zapraszamy za rok do Nowej Rudy.